Cześć, z tej strony Loki, witam was w 26. odcinku Dobry Zły Podcast. Jak zawsze dołącza do mnie.
Skyvenloft.
I dzisiaj chcieliśmy się spotkać krótko, ostatni dzień roku 2023. Spojrzeć nieco za ramię, zobaczyć, co się w tym roku działo. Głównie prywatnie, bo to w sumie jest nasz podcast, więc również nasze podsumowanie. Wypisaliśmy sobie garść punktów, w których chcielibyśmy spojrzeć na takie, nie wiem, ulubione, najważniejsze nasze rzeczy z tego roku. Nie ma tutaj co się dużo zastanawiać, więc jakby przejdźmy od razu do rzeczy. To jest podcast głównie o grach fabularnych, więc może zacznijmy od gier, które przeczytaliśmy. Jaka była najważniejsza, twoja ulubiona gra, którą przeczytałeś w tym roku? Nie musi być gra, która wyszła w tym roku.
Dla mnie najważniejszą pozycją przeczytaną w tym roku była, może trochę pokrętnie, gra, którą przeczytałem drugi raz, mianowicie czwarta edycja Dungeons and Dragons. Ja do niej wróciłem po wielu, wielu latach z przekonaniem, że kiedyś mi się ta gra podobała, ale była dla mnie zdecydowanie za trudna, jako dla początkującego RPGowca. Natomiast teraz wróciłem do niej po wielu, wielu latach przerwy, wróciłem do czytania tych podręczników i mam poczucie, że są dalej świetne, że ta gra się świetnie zestarzała, że bardzo przyjemnie mi było do tego wrócić. Oprawa wizualna jest super, tekst jest napisany super i jakby no, jest to dla mnie wielki powrót i ogromna satysfakcja i cieszę się, że się tego podjąłem, że nie zostawiłem tej gry za sobą, bo ja prędzej czy później do niej wrócę po prostu.
No fajnie jest wracać do takich gier. Myślisz, że przy dedekach czwartej edycji na twoją opinię na temat gry, to jak ją postrzegałeś, wpłynęło też to, że grałeś po drodze w inne, duże, tradowe gry, które może były nawet bardziej skomplikowane?
Wiesz co? Wydaje mi się, że tak, że generalnie to, że grałem w inne gry, otrzaskałem się, zdobyłem gdzieś tam inne doświadczenia, mi mocno w tym pomogło i to nie tylko tradowe gry, bo jakby granie w Indiasy też pomaga inaczej rozumieć zasady i uczyć czytania ze zrozumieniem, więc jakby no dużo się nauczyłem, lepiej rozumiem tę grę i myślę, że faktycznie to doświadczenie było mi potrzebne, żeby ją docenić.
To moja gra będzie wręcz skrajnym przeciwieństwem dedeków czwartej edycji, bo moją grą, którą sobie wybrałem jako taką, która zapadła mi w pamięć, to było The Job od Games Omnivorous. To jest leciutka gra, która ma raptem tam kilkadziesiąt stron. To jest gra o wykonywaniu napadów na banki, na inne takie miejsca w bardzo filmowym stylu, bardzo inspirowana Ocean's Eleven. Jest jej też trochę blisko do Fiasco, bo w sumie jest tam też trochę takiego współdzielonego storytellingu. Dalej mamy mistrza gry, dalej mamy pewne sceny, ale jest bardzo, bardzo spodobało mi się po prostu poza tym, jak wizualnie podręcznik jest świetny, ale sam aspekt tej gry, że jest to 3 godziny, pierwsze półtorej godziny gracze na podstawie wytycznych od mistrza gry czy od reżysera planują ten skok, ten napad.
a potem przez następne półtorej godziny mistrz gry konfrontuje ich plan z rzeczywistością, po prostu odgrywają sesję, którą w zasadzie sami sobie zaplanowali. Ma to dla mnie taki fajny aspekt trochę, nie wiem, może odrobinę takiego party games wspólnego wymyślania, trochę, na pewno dużo story games, ale bardzo podoba mi się to, że tak naprawdę częścią gry jest tworzenie własnej przygody dokładnie takiej, jak ją chce się zagrać. To jest moim zdaniem mega ciekawe w tym.
No dobra, ale co do chcenia zagrać, bo mówimy o grach, które przeczytaliśmy, to może przejdźmy do gier, w które faktycznie zagraliśmy, czy poprowadziliśmy. Co ci się spodobało w tym roku? Co prowadziłeś? Co miało dla ciebie jakby wartość? Co było fajnym doświadczeniem?
Dużo gier prowadziłem w tym roku. Głównie takich około OSR-owych, chociaż padło też tam pojedyncze jakieś sesje w inne tytuły, gdzieś tam te Star Warsy graliśmy na początku roku, tam przewinął mi się Durf, gdzieś tam Fallena graliśmy z Brzozem. Ale taka gra, która najbardziej mi utkwiła w głowie, mimo że nie najczęściej grana, bo najczęściej graną, o dziwo, w tym roku dla mnie był Frontier Scum. Primal Quest. Primal Quest od Nogueiry bardzo mi wsiadł po prostu, bardzo mi się ta gra spodobała mechanicznie. Podręcznik nie jest może najlepiej napisany, ale uważam, że jakby zamysł mechaniki jest świetny i cieszę się, że chciało nam się trochę wczytać w tą grę, bo jak zaczęliśmy grać, to się okazało, nagle miałem wrażenie, nie wiem, może zaraz skonfrontujesz to, ale miałem wrażenie, że jak zaczęliśmy grać w tego Primal Questa, to ta mechanika po prostu z miejsca zaskoczyła, z miejsca działała i nie krępowała nas, miała dużo takich aspektów tych dużych gier, niektórych w stylu They Came From Beneath the Sea i tak dalej, tych gier takich, gdzie się powołuje na tagi, buduje się pulę kości, ale tutaj to było jakieś wszystko takie proste, płynne, bezpretensjonalne. Z miejsca wszyscy załapali, wszyscy się świetnie bawili na chyba dwóch czy trzech sesjach, które graliśmy z różnymi MG. Naprawdę, byłem zachwycony i bardzo chciałbym więcej w tą grę zagrać w przyszłym roku.
Powiedziałbym, że tak, Primal Quest był faktycznie mocną pozycją na naszej liście, bo mi też się bardzo podobało. No, zgodzę się, że podręcznik zyskałby na takiej solidnej redakcji, żeby ktoś jeszcze, może spoza kręgu autora to przeczytał i wskazał mu tam. Pamiętam, że z Hechłokiem rozmawialiśmy, że parę zasad jest tak zdefiniowanych tak trochę, no można sobie je bardzo swobodnie zinterpretować albo w ogóle nie wiadomo, o co chodzi. Natomiast jakby sam rdzeń gry i garść pomysłów jest naprawdę super, co w połączeniu po prostu z fajną, plastyczną, pulpową konwencją naprawdę robi robotę i jeżeli jakby chce się włożyć te minimum wysiłku w interpretację, to gra jest super i po prostu daje mnóstwo zabawy. Natomiast w moim wypadku chyba takim ulubionym tytułem, czy tytułem, który sprawił mi najwięcej frajdy, będzie Macabre. Malutka gierka zajmująca dosłownie niecałą stronę, prosty OSR-ek z garścią zasad ruchu, oświetlenia, z jakąś prostą mechaniką testów. I okazało się, że prowadziło mi się to świetnie, naprawdę byłem wręcz zaskoczony, jak miło. Do tego stopnia, że przetłumaczyłem to na polski. Pozmieniałem tam garść detali, zaczęliśmy to wypuszczać przecież jako naszą własną inicjatywę, czyli dreszcze, pisząc do tego dodatki, przygody, różnego rodzaju suplementy. Miałem kupę frajdy z tego systemu, dużo więcej niż się spodziewałem, kiedy... Ja już nawet nie pamiętam, gdzie go spotkałem. Wydaje mi się, że ktoś go po prostu wrzucił jako jednostronicowego screena na jakiś czat na Facebooku, na którym siedziałem.
Nie, właśnie miałem ci mówić, to jest jedna z tych sytuacji, kiedy ja znajduję jakąś gierkę, podsyłam ci, patrz jaka fajna, idę spać, następnego dnia rano ty ją przetłumaczyłeś i zacząłeś robić linię wydawniczą, bo pamiętam, że znalazłem to Macabre i wrzuciłem to chyba nawet na fanpage krótkiego posta o tym.
To mogło tak być. Przyznam, że naprawdę w tej chwili nie pamiętam. No, możliwe, że się od ciebie dowiedziałem. To dziękuję w takim razie.
No ale to wspomniałeś, trochę już zahaczyłeś o następny punkt, czyli gry, które napisaliśmy. Tak jak mówię, napisałeś tą polską wersję Dreszczy, w zasadzie przetłumaczyłeś, napisałeś dodatki. Masz jakiś taki z tego roku, bo oczywiście pisaliśmy dużo rzeczy, obaj, ty nieco więcej niż ja. Masz taki jeden projekt, który najbardziej ci zapadł w pamięć z tego roku, z tych, które napisałeś?
Powiem szczerze, trochę trudno mi się zdecydować, no bo faktycznie miałem przyjemność napisać w tym roku sporo rzeczy i one się, część z nich nawet się podobno ludziom podobała. Ale jakbym miał wskazać taką jedną rzecz, która chyba najbardziej zapadła w pamięć i mi, i chyba naszym czytelnikom czy słuchaczom w tym wypadku, to będzie Edelweiss. Edelweiss mi się przypisało zaskakująco przyjemnie, zaskakująco szybko. I ta gra spotkała się z zadziwiająco dobrym odbiorem. Ludzie byli zachwyceni i było mi szalenie miło. I wiem, że ludzie dalej grają, tworzą do tej gry różnego rodzaju treści, handouty. Dostałem parę przepięknych Edelweissowych prezentów i naprawdę jestem pod wrażeniem, jak fajnie to wyszło, jak fajnie ta gra chwyciła i że no, ludzie po prostu mają frajdę z RPG-a, który jest dosłownie o chodzeniu po górach i pieczeniu ciasta, tak? Bo tam nie ma przecież żadnej przemocy, żadnych wysokich stawek, żadnych dramatycznych sytuacji. Chodzisz po górach, zbierasz grzyby, liczysz chmury, nie? I okazało się, że z jakiegoś powodu nie podejmuje się wyjaśnienia, ta gra była bardzo ludziom potrzebna.
No to było chyba też takie pierwsze, takie naprawdę rozbudowane cozy game, które napisałeś. To jeszcze do tego z opcją grania solo.
Tak. Tak, jak najbardziej.
Ja trochę oszukam z odpowiedzią na te pytanie, ale nie do końca, bo ja będę mówił o grze, której w momencie nagrywania tego podcastu jeszcze nie ogłosiłem, ale w momencie jak już będę wypuszczał ten podcast na YouTube i tak dalej, to już będzie ogłoszenie. Bo jakby napisałem w tym roku grę Greenwood Outlaws, która niejako była owocem licznych rozmów na temat tego, kurde, ale nam się fajnie by się zagrało w tego Roota, bo fajny jest ten setting, bo jest tam tyle pomysłów na fajne przygody. No, tylko ten podręcznik i ta mechanika walki w tym oficjalnym RPG do Roota. Jakby ktoś to napisał na lżejszej mechanice, to bym se zagrał. No to wziąłem i siadłem i napisałem <laughs> na lżejszej mechanice w końcu. Był to projekt, który zjadł trochę czasu, ale jest już na końcowych etapach, który gdzieś tam chciałem wydać w nieco lepszej formie. No i Zobaczymy, możliwe, że za jakiś czas tutaj na łamach podcastu poruszymy to, z jakim odbiorem się spotkał ten RPG, ale Greenwood Outlaws to zdecydowanie jest taki projekt, który najbardziej zapamiętam z tego roku. Dał mi masę frajdy przy tworzeniu. Był po prostu ciekawym projektem. Mam nadzieję, że jeszcze będę miał okazję kiedyś o nim szerzej opowiedzieć lub napisać.
Tak, no i ta gra w sumie dosyć mocno się rozwinęła od czasu pierwszego draftu, nie? Bo pamiętam, że początkowo to miały być chyba dwie broszurki, a wyszła z tego taka dosyć przyzwoita książeczka, zresztą przepięknie przez Brzoza zilustrowana i jakby całkiem, całkiem zgrabnie się to rozkręciło, tak? Jakby przerosło nasze oczekiwania, mam wrażenie, wszystkich w zespole.
Tak, chociaż szczerze mówiąc to rozbudowanie do książeczki to była raczej kwestia tego, że zauważyliśmy w trakcie pracowania z tym, że to będzie zwyczajnie wygodniejsze w obsłudze, jeżeli to będzie książeczka i osobna karta postaci trochę bardziej rozbudowana niż dwie ulotki.
No tak, no ale a propos zespołu, właściwie no jest nas trochę w tej kotłowni, pomagaliśmy w sporej liczbie projektów, zresztą nie tylko naszych wewnętrznych, ale też różnych zewnętrznych inicjatyw. To może przejdźmy do tego, jakie były nasze ulubione projekty nie nasze, takie, w których pomagaliśmy komuś, w które byliśmy gdzieś tam zaangażowani. Masz coś takiego?
Ja mam w sumie aż dwa. No, dla mnie ostatni rok, trochę ponad rok, to upłynął mocno pod znakiem pracy nad projektami innych ludzi, co było bardzo ciekawym doświadczeniem, bo mimo wszystko człowiek się styka z innym stylem pracy, z innym stylem pisania, z innymi pomysłami trochę. Jak człowiek pracuje nad swoim projektem, to ma takie wrażenie, że no jest u siebie, robi wszystko po swojemu i to raczej inni się muszą dostosować. No dla mnie te dwa główne projekty na pewno był potencjalny Mimik, który gdzieś tam dalej będzie pewnie żył i powstawał. Tutaj wielkie dzięki dla Mał, który po mnie przejęła funkcję redaktora, kiedy ja stwierdziłem, że ja już się nabawiłem Mimikiem. No ale wydaliśmy w sumie 3 numery Mimika w PDF-ie pod moim przewodnictwem i jeden w druku. Potem się ukazał, no w zasadzie ten pierwszy to był w połowie pod moim, połowie pod twoim przewodnictwem. Potem się ukazał jeszcze jeden, więc to był bardzo fajny projekt, gdzie pierwszy raz pracowałem z taką, no mimo wszystko ludźmi z naszej bańki, ale dużo szersza grupa ludzi i fajnie było trochę podbijać te opinie i fajnie było poznawać masę rekomendacji od innych ludzi gier i tak dalej. Cały ten nasz czat mimikowy, gdzie wspólnie gdzieś tam mamy jakieś swoje małe community, też był fajną po prostu rzeczą. No a drugi projekt odrobinę powiązany, bo przewinęła się tam część tych samych ludzi, no to oczywiście była linia wydawnicza Zabić Smoka, gdzie to było dla mnie ciekawe przeżycie pod kątem tego, jak się pracuje przy linii wydawniczej, gdzie masz bardzo mimo wszystko specyficzny zakres obowiązków jako redaktor, bo tak naprawdę nie jesteś projektantem, nie piszesz tak dużo rzeczy, ale starasz się jakby uchwycić ten ogólny klimat, ogólną konwencję, ogólny jakiś styl, w jakim są te dodatki pisane przez różnych autorów i to wszystko ujednolicić, zrobić z tego spójną całość, pracować z ludźmi na różnym poziomie doświadczenia, z różnym stylem pisania. Było to ciekawe wyzwanie, było to na pewno wyzwanie i czuję, że się mega dużo nauczyłem na tym projekcie i to jest dla mnie gigantyczna zaleta, bo uwielbiam się uczyć na projektach.
Nie wiem, jak u ciebie to wygląda? Też raczej skupiasz się na dużych projektach, czy jakaś bardziej pojedyncza gra, nad którą pomagałeś?
Wydaje mi się, że w tym roku taki najbardziej satysfakcjonujący projekt, przy jakim miałem okazję pomagać, no znowu mógłbym wymieniać kilka, no bo praca przy Greenwood Outlaws była bardzo fajna, praca przy polskim wydaniu Lochołazów była super, ale jakbym miał wskazać jedną rzecz, która chyba dała mi najwięcej frajdy, to był Magister Wehikułu stworzony przez Tomasza Piątkowskiego i resztę ekipy kotłowniowej, bo jakby był to dla mnie kompletnie zaskakujący projekt, który zaczął się gdzieś tam od słowa do słowa, dosłownie w komentarzach na Facebooku i padło, że hej, fajnie by było zrobić pan samochodzik RPG, bo to jest w sumie jakby samograj i absolutnie dałoby się po prostu zrobić, wiecie, drużynę po prostu jeden dzielny muzealnik i grupka harcerzy, czy jakiś miejscowy wiejski milicjant, czy nauczycielka języka polskiego, czy ktoś tam i razem szukają zaginionych dzieł sztuki, bo jakiś tam, wiecie, diaboliczny kolekcjoner chce je wywieźć do NRD, czy coś w tym rodzaju. I okazało się, że tak od słowa do słowa Tomek, chyba z Błażejem Kubackim, jeżeli pamięć mnie nie myli, napisali tę grę. Ja w to wszedłem i mówię, o rany, hej, kurczę, to jest super, to jest naładowane archetypicznymi postaciami, świetnymi lokacjami. To jest po prostu samograj. Dosłownie w parę dni wszystko to zilustrowaliśmy, poskładaliśmy i odbiór też był fantastyczny. To był taki jakiś spontaniczny wybuch po prostu kreatywności i strasznie fajnie się przy tym pracowało, strasznie fajnie to szło. Chciałbym po prostu, żeby więcej projektów tak zaskakiwało od pierwszego kopniaka, nie? Jakby to po prostu czysta przyjemność robić takie rzeczy.
No, ten projekt chyba nawet się trochę wybił poza naszą bańkę RPGową, bo jakiś fanpage o panie samochodziku, w którym oczywiście gra jest inspirowana, udostępnił.
Tak, to dosyć, dosyć szeroko się poniosło.
Nie, to był naprawdę fajny, fajny projekt, pamiętam. Dawno nie widziałem takiego zagęszczenia klimatu jak w tym projekcie, jak go otworzyłem pierwszy raz, aż mi się przypominały te wszystkie książki, które czytałem jako dziecko. No, dużo skupiałem się głównie na pozytywach, bo jakby ile można gadać o negatywach i mówimy głównie o takich rzeczach blisko nas, to możemy sobie pozwolić na chwilę takiej skrajnej prywatne osiągnięcie roku.
O rany. Wydaje mi się, że zostałem zaproszony na prelekcję o projektowaniu gier na Pyrkonie i z tego, co się orientuję, to ta prelekcja nawet się ludziom w miarę podobała. Wydaje mi się, że to jest to jakieś takie moje prywatne osiągnięcie, może nie jakieś olbrzymie, bo wiem, że są ludzie, którzy te prelekcje prowadzą rok w rok od lat, albo są zapraszani jeszcze wyżej i dalej. Natomiast dla mnie było to takie fajne, satysfakcjonujące osiągnięcie. Miałem poczucie, o, ktoś zauważył, docenił, prawda, ktoś przybił piątkę, pochwalił. No, strasznie miło mi było i jakby mam ogromną satysfakcję do tej pory, że się tego podjąłem.
No, ta prelekcja jest też dostępna na naszym kanale na YouTubie w formie nagrania. Jeżeli ktoś chce sobie przesłuchać, jak najbardziej będzie link w komentarzach.
No dla mnie z prywatnych osiągnięć wahałem się między dwoma. Między wydaniem Stigmata Flowers a wygraniem Quentina i chyba pójdę z wygraniem Quentina, bo już gadaliśmy o grach, które napisaliśmy. Ja napisałem ten moduł Stigmata Flowers, który dalej był super przeżyciem, wyjściem poza moją strefę komfortu, bo nie pisałem nic horrorowego wcześniej. No ale wydaje mi się, jakoś tak wypada wspomnieć o Quentinie. Odgrażałem się od lat, że w końcu na niego coś napiszę. No i napisałem i wyraźnie było na tyle okej, że udało mi się moją przygodą, moim hexcrawlem ostatniej Jicha, klanu Chicha wygrać. No nie ma co ukrywać, tutaj dużą motywacją była nazwa, była na tyle głupia, że stwierdziłem, no nie no, z tą nazwą to wypada wejść na tyle wysoko, żeby inni też zobaczyli, jaka to jest po prostu głupia nazwa, którą wymyśliłem w środku nocy, usiłując znaleźć coś, co będzie rymowało się z Jicha i tak jakoś wyszło. Ale to była całkiem spoko zabawa, to było w ogóle mega ciekawe przeżycie, bo standardowo pracując nad innymi rzeczami zapomniałem o tym, że Quentin ma już deadline tak naprawdę tuż, tuż. Na tydzień przed Quentinem siadłem wieczorem, zacząłem pisać i codziennie siadałem na godzinę, dwie, żeby skończyć to przed wyjazdem do Warszawy na Bazyliszka, bo wtedy był akurat deadline, a na miejscu nie miałem jak tego zaploadować, więc w czwartek wieczorem z duszą na ramieniu wysyłałem wszystko tym mailem, żeby się upewnić, że żadnych tych błędów formalnych nie popełniłem przy podpisach, czy przypadkiem nie wrzuciłem gdzieś czcionką 50 swojego imienia i nazwiska na całą stronę, żeby się zdyskwalifikować, ale udało się. Udało się, bardzo się cieszę, że udało mi się wygrać. Bardzo się cieszę, że też mam nadzieję, że zachęci to ludzi do pisania po prostu nieco ciekawszych, nieco bardziej różnorodnych przygód na Quentina. Czegoś, co po prostu trochę odchodzi od tego standardowego liniowego scenariusza nieco bardziej i może od scenariuszy śledczych, bo ich też była masa. A wyraźnie da się wygrać innym rodzajem scenariusza, więc jakby do wszystkich słuchaczy piszcie inne scenariusze, piszcie hexcrawle, piszcie dungeon crawle, piszcie point crawle, piszcie po prostu ciekawe rzeczy, jak widać da się. Nawet samemu, nawet w krótkim czasie warto spróbować.
Tak, zwłaszcza, że z tego co pamiętam, to regulamin Quentina się troszeczkę zmienił i jest teraz o wiele bardziej przystępny, więc gdzieś tam naprawdę można dość, dość odważnie pójść z tymi przygodami, poszaleć, pokombinować. Nie musi to być ani wielkie, ani skomplikowane, a można po prostu wygrać, można zyskać jakieś odrobinę uznania w RPG-ówku, a może jakąś nagrodę wyhaczyć. Pewnie, czemu nie? Albo chociaż dostać feedback.
No, sprawdzić się samemu też.
Tak, zdecydowanie. No ale dobrze, a propos sprawdzania się i gdzieś tam podejmowania wyzwań, to może przejdźmy do tego, czego nam się nie udało zrobić w tym roku. Co ci się nie udało, co cię gryzie, że jakby, kurczę, mogłem przycisnąć bardziej.
Może nie tyle nie gryzie, ale na pewno mam rzeczy, których nie zrobiłem, a bardzo chciałem je zrobić. Miałem masę dodatkowych, mniejszych projektów po drodze, które zacząłem, ale Zwyczajnie nie dałem rady ich skończyć. A przy części świadomie zawiesiłem nad nimi pracę, bo pracowałem jeszcze nad innymi rzeczami i w którymś momencie po prostu nie udało mi się ich zrobić, bo też podjąłem tą decyzję, okej, mogę robić 500 rzeczy naraz i się z tym po prostu żyłować i się męczyć, ale naszła mnie taka refleksja, że w sumie chciałbym mieć jeszcze w tym roku i w przyszłych latach na pewno więcej satysfakcji z hobby takiej, że hej, po prostu się dobrze bawię, niekoniecznie cisnąc niesamowicie te moje projekty. Więc to dla mnie tą rzeczą, której nie udało mi się zrobić, nie udało mi się dokończyć wszystkich moich projektów. Mam zaczęte kilka projektów, przygód lub gier, które na szczęście nigdzie nie zginęły. Zapisałem je i będę chciał je kontynuować w przyszłym roku, no ale zwyczajnie nie dałem rady ich dociągnąć. Jakby standardowo zaplanowałem dużo więcej niż byłem w stanie zrobić i zwyczajnie tego nie dokończyłem. To raczej nie <laughs> jest to niesamowita historia, to jest bardzo pospolity problem, mam wrażenie. No, ty raczej nie możesz narzekać na to, że nie zrealizowałeś jakichś zaplanowanych projektów, ale może masz coś innego, co nie udało ci się zrobić.
Tak, mam jak najbardziej. Otóż od mniej więcej pół roku obiecuję tobie i reszcie drużyny, że w końcu poprowadzę tą czwartą edycję Dungeons and Dragons i jakby cały czas mam na tyle dużo albo spraw życiowych, albo obowiązków w pracy, albo dłubania przy jakichś zaległych projektach, że bezustannie to odkładam i po prostu już zaczyna mnie to samego drażnić, po prostu chyba muszę wyznaczyć jakiś twardy deadline taki, gdzie powiem już nie tylko wam, ale też samemu sobie, okej, wtedy przychodzę i ta sesja jest, bo inaczej to się po prostu nie wydarzy, bo za każdym razem będzie coś wyskakiwało nowego i to już się robi frustrujące po prostu.
<laughs>
Ale w przyszłym roku już na pewno.
Przypomniałeś mi o jednej rzeczy, której mi się nie udało zrobić, czy w zasadzie nam. Nam się nie udało domknąć naszej kampanii w Barkeepa w tym roku.
Tak, faktycznie.
Co też chciałbym dorzucić może do osiągnięć. Pierwszy raz od dawna prowadziłem dłuższą kampanię niż 3 sesje i jesteśmy już prawie na końcu. Musimy zagrać ostatnią sesję, ale to płynnie przechodząc do planów na przyszły rok, to od razu powiem, zacznę wyjątkowo od siebie. Chcę domknąć moją kampanię w Barkeepa, bo będę mógł wtedy spisać przemyślenia z niej. Na pewno będę chciał kontynuować te projekty, których wspominałem, że nie udało mi się dokończyć w zeszłym roku. Ale mam też jedną rzecz, która jest dla mnie chyba najistotniejsza z tych wszystkich. Chciałem w przyszłym roku więcej pisać o game designie. Bardzo zachęcił mnie do tego artykuł o SR-ach, który napisałem w tym roku, na którym bardzo fajnie mi się pracowało i dostałem dużo pozytywnego feedbacku od ludzi na jego temat. Też od ludzi, z którymi pracowałem nad tym tekstem, bardzo dużo się nauczyłem, więc chciałbym pisać więcej, może niekoniecznie tak rozbudowanych, ale więcej jakichś treści, może pisać, może nagrywać, nie wiem jeszcze w jakiej formie, ale chciałbym więcej po prostu gadać, pisać o game designie, bo no nie ukrywajmy, to nie jest taka dziedzina, w której się u nas jakoś turbo gada w RPG-ówku. Cały czas tłuczemy dyskusję o tym, czy mistrz gry powinien oszukiwać zasłonką i czy BHS-y są ok. No a wydaje mi się, że ten dyskurs RPGowy może pójść troszkę bardziej do przodu, tylko potrzebuje, wydaje mi się, krótkiej, strawnej formy takiej, żeby ludzie, którzy może nie siedzą jakoś turbo głęboko w game designie, mieli coś w tym dla siebie, mogli się tym zainteresować, mogli sobie przesłuchać 15 minut i sobie po prostu trochę pomyśleć o grach, jak w nie grają, jak je piszą, czego oczekują od gier. To może być ciekawe, ciekawe wyzwanie na przyszły rok. A jak u ciebie?
Ja tak naprawdę przyszły rok mam już niemal kompletnie zaplanowany, przynajmniej z jednej strony, bo siedzimy w tym momencie w kotłowni nad dużą linią wydawniczą, taką na kilkanaście publikacji i to takich troszeczkę większych niż zazwyczaj, bo to nie będą jakieś tam jedno-, dwustronicowe podręczniki, tylko rzeczy na kilkanaście, kilkadziesiąt stron. I tak naprawdę cały przyszły rok będzie, przynajmniej dla mnie, podporządkowany no, publikowaniu tego, promowaniu tego, rozwijaniu dalej tej linii wydawniczej. Jeszcze nie będę zdradzał, co to będzie, jakie to będzie, natomiast no, niedługo zaczną się pojawiać jakieś tam pierwsze zajawki, pierwsze zapowiedzi, więc śledźcie fanpage Fireballa, śledźcie fanpage Łotra, może zajrzyjcie na RPGowy Codziennik w podobne miejsca, no będą się pojawiały newsy, zobaczycie, co my tam knujemy i czy wam to odpowiada, czy będziecie chcieli jakby pójść na tę przygodę z nami.
O, jestem ciekaw odbioru tego kolejnego projektu. Zdecydowanie jest na co czekać. Ja też może od razu wspomnę, że będę też pisał pewnie krótkie podsumowanie, takie trochę bardziej rozbudowane na blogu, jeżeli znajdę na to siły gdzieś tam w styczniu. Ale tak no chyba omówiliśmy wszystkie takie najważniejsze rzeczy. No, dla nas przy nagrywaniu tego podsumowania chcieliśmy się skupić bardziej na tych rzeczach pozytywnych, no i na tych rzeczach, które nam są bliskie, no bo jasne, możemy podsumować scenę RPG-ową, możemy podsumować scenę zbiórkową, tylko wydaje mi się, że ten temat był już poruszany nawet dla nas odrobinę za często, chociaż lubimy o tym gadać, lubimy narzekać. Ale to jest dobry moment, żeby skończyć odcinek. Omówiliśmy, co się działo w zeszłym roku, mamy jakiś plan na przyszły, mamy nadzieję, że wy słuchacze też mieliście udany rok RPGowo 2023, że 2024 będzie jeszcze lepszy, albo przynajmniej równie dobry. No i mamy nadzieję, że będziecie dalej słuchać podcastu, dalej go nagrywamy, dalej trzymamy się tego nagrywania. Może będę miał też kolejny odcinek Otwarte Karty w jakiejś najbliższej przyszłości. Zobaczymy. Dzięki jeszcze raz za słuchanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki.
Dzięki, cześć.